Hej, witam na kolejnym odcinku Odmładzanie na ekranie. Dzisiaj wracam do tematu oleju kokosowego, ponieważ troszeczkę rzeczy pominąłem, nie powiedziałem o nich i na wstępie chcę przypomnieć, że olej kokosowy jest, ma właściwości antybakteryjne, antynowotworowe, przeciwgrzybiczne, przeciwzapalne, przeciwwirusowe. Naprawdę jest jednym z najlepszych olei roślinnych na świecie, najbardziej stabilny. Jest to drzewo życia, palma kokosowa. Można z niej robić wiele rzeczy, ale my głównie skupiamy się na oleju z kokosu. Ja bym chciał powiedzieć tutaj, jeżeli chodzi o olej kokosowy, o kwestiach związanych z tym, że on świetny jest dla ludzi, którzy muszą utrzymywać diety. Przede wszystkim dla ludzi, którzy są chorzy, którzy mają przewlekłe, przewlekłe zapalenie jelita grubego, mają chorobę leśniowskiego Crohna, mają chorobę mm, wrządzącego jelita, wrzodzącego się jelita. Te choroby są dosyć teraz ostatnio często spotykane z uwagi na to, że żyjemy w świecie pełnego chemii, uczulamy się, nasza flora bakteryjna jest tak naprawdę ogołocona i cały czas ta odporność spada, przez to chorujemy na te wszelkie choroby. Chcę przypomnieć również o tym, że olej kokosowy jest świetny, jeżeli chodzi o przedłużenie naszej diety młodości, długowieczności można powiedzieć, dlatego że jest świetna na, dla ludzi, którzy mają Alzheimera, e, ludzi, którzy chcą utrzymać mózg i odżywiać go w bardzo dobry sposób. Jest to świetne pożywienie dla naszego mózgu. E, I oczywiście wspominam tutaj o urodzie. Zapomniałem oczywiście powiedzieć o najważniejszej rzeczy. Najbardziej popularny olej kokosowy jest w kwestiach związanych z jamą ustną. Bardzo popularne jest płukanie. Nie wiem, czy wiecie, że w kulturze, w ariuwedyjskiej kulturze Hindusi czyszczą usta, czyszczą jamę ustną, język takimi specjalnymi, można powiedzieć, małymi łyżeczkami z miedzi. Ja film o miedzi i ich właściwości już zrobiłem. Jeżeli będzie kogoś to interesowało, to oczywiście zapraszam. Miedź ma niesamowite, niesamowicie dobre właściwości dla naszego organizmu i nie przypadkiem Hindusi wybierają właśnie miedź jako źródło, jako budulec dla tych, dla tych łyżeczek do czyszczenia jamy ustnej, języka, bo tam zbiera się mnóstwo drobnoustrojów, bakterii. Kiedy wstajemy rano, całe usta są, można powiedzieć, załadowane różnymi dziwnymi, dla nas szkodliwymi bakteriami i powinniśmy je oczyścić. I jednym ze sposobów oczywiście jest czyszczenie miedzianą, miedzianymi jakąś łyżeczką z tej kultury ariuwedyjskiej, ale tutaj oczywiście dzisiaj temat to olej kokosowy i co za tym idzie, ja robię oczywiście takie wyzwanie dla siebie. Przez miesiąc czasu będę czyścił usta, płukał. Olej kokosowy jest świetny, tak jak wspomniałem na samym początku, działa antybakteryjnie, przeciwzapalnie, więc będzie dobrze działał na Na, naszą, na nasze dziąsła, na naszą skórę, na całą śluzówkę pod językiem i całe, że tak powiem, wnętrze, ale też bardzo dobrze działa na zęby. Oczyszcza je, oczyszcza je, wybiela je, wzmacnia nasze szkliwo, więc oczywiście ten, to wyzwanie zrobię, te trzydzieści dni, pokażę Wam, jak działa na zęby. Zobaczymy, jakie będą efekty, bo nigdy takiego długiego nie robiłem. Jak się robi takie czyszczenie ust, takie płukanie, to Wam opowiem. Mianowicie przede wszystkim musimy pamiętać, robimy to z samego rana, na czczo. Bierzemy małą łyżeczkę pełną takiego oleju. Wszystko zależy, jak, jak na początku nam będzie wygodnie to e, robić, to płukanie ust, ust olejem kokosowym. I przepuszczamy, można powiedzieć, bawimy się tym olejem, przepuszczamy go przez zęby, sączymy go, on zmieni konsystencję na, na białą, można powiedzieć, wodę. Płuczemy co najmniej dwadzieścia minut i to jest bardzo istotne, żeby to płukanie było co najmniej dwadzieścia minut. No i oczywiście potem go, po tym dwudziestu minutach go wypluwamy. Olej kokosowy jest świetny. Oczywiście inne oleje też są bardzo dobre. Nawet są badania z, e, przeprowadzone, że olej słonecznikowy jeszcze więcej tych bakterii nam zabiera, ale olej, e, jeżeli nie musimy, nie robimy dwa razy jakiegoś płukania, to olej kokosowy nam zastąpi dwa w jednym, bo z jednej strony nam oczyści jamę ustną, ale z drugiej strony nam e, działa przeciwbakteryjnie, przeciwwirusowo, więc e, jeżeli chodzi o problemy z dziąsłami, z jakimś tam skrwawieniem dziąseł, na pewno się to poprawi. Jakiekolwiek problemy, czyli te afty w, języ-, w ustach, które nam się będą tworzyły, przede wszystkim pochodzenia grzybicznego. Pamiętajmy, że jeżeli spada odporność, jeżeli mamy organizm zakwaszony, pojawiają się grzyby. Pamiętajmy, że zakwaszenie organizmu bardzo wpływa na nasze zdrowie. Ja na pewno ten film będę robił. Jak odkwasić organizm, jaki wielki wpływ ma zakwaszenie organizmu. Jeżeli nie mamy zasadowego odczynu w organizmie, jeżeli mamy kwaśny, niestety wszelkie choroby mogą się rozwijać. I tutaj widoczne są grzyby, ale pamiętajmy, że przy zakwaszeniu organizmu jest wiele tego oznak. Dla nas, widzimy to po skórze, po włosach. Ja Wam o tym na pewno na którymś z odcinków opowiem, bo uważam, że to jest temat bardzo, bardzo istotny. A tak jak mówię, dzisiaj olej kokosowy. Olej kokosowy możemy oczywiście jeszcze kosmetycznie wykorzystać. Kolega tam napisał e, również o tym, też zapomniałem. Niektórzy robią antyperspirant, czyli olej kokosowy łączą z sodą oczyszczaną i z tego robią antyperspirant. Bardzo dobry podobno, nie stosowałem, nie wiem. Jak ktoś z Was stosował, to proszę o komentarz. Może zrobię, może spróbuję. Z antyperspirantami jest wielki problem, ponieważ one mają mnóstwo różnych dodatków. Te, które najczęściej kupujemy, mają mnóstwo aluminium, które dla nas naprawdę jest zabójcze, ale to aluminium również już jest zastępowane innymi środkami, które również są dla naszego organizmu Działają po prostu destrukcyjnie, niszczą nasz organizm. Pamiętajmy, że pod pachami mamy bardzo wrażliwe miejsce, tam skóra jest delikatna i wszystko wchłaniamy przez tą skórę do organizmu się gdzieś tam dostaje. Więc to aluminium, które jest, można powiedzieć, zabójcą dla naszego, dla naszej odporności, dla naszego życia, bo jak, jak wiadomo, aluminium zabija wszy-, wszelkie organizmy żywe. No i niestety to też działa tak, że jak wejdzie do naszego organizmu, no to zabija te dobre, które są dla nas zbawienne, które dbają o naszą odporność. Trzymajcie się, pozdrawiam z pięknych okolic, z pięknego ogrodu w Wiedniu. Cudownie tutaj jest, bardzo dużo róż, naprawdę coś pięknego. Wiedeńczycy dbają bardzo, lubią kwiaty, lubią zieleń, więc jest to miejsce jest bardzo zadbane i dosyć, dosyć ciekawe. Także jak ktoś nie był, to zapraszam, warto tutaj przyjechać sobie gdzieś popatrzeć. Ja oczywiście, tak jak wspomniałem, olej kokosowy dla mnie, e, można powiedzieć, jeden z podstawowych elementów dobrego żywienia e, i dbania o zdrowie i urodę. Przede wszystkim pamiętajcie, że to jest e, stosunkowo tani suplement diety. Na dole dalej, e, jeżeli będziecie chcieli kupić olej kokosowy, czy też wiórki kokosowe, czy też inne produkty, e, czy też cukier kokosowy, który ma bardzo niski indeks glikemiczny, dalej możecie pod filmem, ja dam link do filmu na hasło, na kod, który tam jest wpisany, możecie sobie swobodnie wykorzystać go, minus piętnaście procent dla wszystkie produkty, dla słuchaczy, odmładzanie na ekranie. Trzymajcie się, życzę oczywiście miłego weekendu, dużo słońca i ciepła. Pozdrawiam, hej.